Rozliczać ten PiS czy nie? Bo Donald Tusk mówi, że musi być kara teraz.
He, dla Tuska kara. Nie było Tuska, to spokój był w Polsce.
Czego chcecie ich rozliczać? Jak oni samo dobro robili.
No. No ale konstytucja, wie pani, praworządność.
Nie, Nie.
Pieniądze gdzieś wyprowadzane, tłuste koty, wie pani.
Nie było nic takiego.
Na pewno dużo przekrętów za czasów pandemii, afera z tymi wizami.
Trzeba ich na pewno pieniężnie rozliczyć, tyle co oni się nachapali, czyli Pinokio, Morawiecki, miliony złotych, to i ja nigdy się nie dorobię przez całe życie takich pieniędzy.
Jak dawali ludziom, to ludzie brali, nie?
No ale głównie swoim dawali, to jest ten problem, wie pani, że...
A no i swoje, a tamci nie dawali swoim.
Za te wszystkie wille plus, które Czarnek e, dawał swoim, za, za te wszystkie dotacje, za, za, no, no jest za co, no.
Za sądownictwo trzeba ich rozliczyć, za rozwalenie sądów, za prokuraturę, co zrobili z prokuraturą, uzależnili od władzy.
Wszystko było tak, że a, bo tego do więzienia, tego do więzienia, to niech oni idą, niech Kaczyński idzie do więzienia. O.
Sądzę, proszę pana, że nadejdzie czas taki, bo nic nie trwa wiecznie, że kiedyś ta koalicja przegra i to niedługo i właśnie ich będę rozliczać.
Tych, którzy łamali zasady, naruszali konstytucję, czeka kara, a nie nowe stanowiska. Tak o politykach PiSu mówi Donald Tusk. Oni będą siedzieć. Trybunał Stanu to byłaby dla nich pieszczota, tak mówił jeszcze niedawno w kampanii wyborczej. Co na to Polacy? Czy domagają się twardych rozliczeń polityków PiSu? O tym dzisiaj w komentarzach. Adam Feder, zapraszam. Czy ten PiS trzeba rozliczyć, bo Donald Tusk mówi, że teraz czas rozliczeń. Co pani?
Czego chcecie ich rozliczać? Jak oni samo dobro robili.
No. No ale konstytucja, wie pani, praworządność.
Nie, Nie, praworządność, wszystko było w porządku.
Donald Tusk mówi, że tam jakieś...
Tu to jest jeden kłamca.
No ale jakieś pieniądze gdzieś wyprowadzane, tłuste koty, wie pani.
Nie było nic takiego.
No bo właśnie nie było nawet komu śledztwa przeprowadzić, bo pan Ziobro trzymał tam.
To niech pan teraz przeprowadza, pan tu, tu skromu do, im udowodni, to niech ich osądza.
Ale właśnie, jak prokuratura jakaś tam nowa udowodni, to...
A to będą tylko po prostu narzucać im jakieś kłamstwa, których nie było.
Mhm. Ale no winni powinni chyba ponieść odpowiedzialność, prawda?
Ale za co?
No,
No skoro tak chodzicie, mówicie, to musicie mieć coś, jakąś zaczepkę na nich, bo ja nie mam nic na nich.
no bo wie pani, prokuratura nie stawiała teraz zarzutów, no bo pan Ziobro rządził, a teraz jak będzie nowa, no to może będzie stawiać jakieś zarzuty.
Ja nie patrzę Ziobro czy nie Ziobro, ja sama widziałam, czy były, były jakieś błędy, czy nie było.
Mhm. Nie było?
Dla mnie nie było nic. Wszystko było okej.
Za co ten PiS rozliczać?
No co zrobili przez te swoje parę osiem lat, no.
No ale co zrobi?
No co, bardzo źle.
Wszystko było tak, że a, bo tego do więzienia, tego do więzienia. To niech oni idą, niech Kaczyński idzie do więzienia. O, dla mnie to jest to, no.
Myśli pan, że aż tak?
No jak prezes, no. <laughs>
Ale to bardziej chodzi panu o praworządność, o deptanie konstytucji, zasad praworządności, czy też o jakieś takie finansowe mm, malwersacje?
Powiem panu, że chodzi mi o wszystko to, żeby ich właśnie rozliczyć. Wszystkich chcieli do więzienia pchać, bo tak było kiedyś właśnie, bo chcieli pchać, no.
Mhm.
To niech pchają, no.
Kojarzy pan jakieś afery, za które można by tam pociągnąć do odpowiedzialności?
Afer było sporo, ale to nie mnie osądzać, to partie sobie rządzą, no to partie najlepiej wygrywają. Ja jestem tylko pionkiem. No.
No dobrze, czyli sądy powinny chyba decydować, prawda, bo to...
No ale sądy są jakie są, no, niestety, no. Na razie pisowskie, no.
Prokurator.
<laughs>
Ja uważam, że PiS żadnego prawa nie łamało. Dali ludziom y, jakieś tam emerytury godne.
A pani uważa, że złamali gdzieś to prawo, czy...
Nie, panie jest...
Albo naginali kons...
A ja sądzę, proszę pana, że nadejdzie czas taki, bo nic nie trwa wiecznie, że kiedyś ta koalicja przegra i to niedługo i właśnie ich będę rozliczać.
No, zaraz
To Trybunał Stanu, bo nic nie trwa wiecznie, nic nie trwa wiecznie, ani to. Niech PiS ich również rozliczy, bo będzie brał przykład z nich. Ja sądzę, że nie.
dziękuję panu za ten, bo interesy wzywają.
Dziękuję.
Sprzedałem to za piętnaście w zeszłym tygodniu, ja cię od, odkupiłem za pięćdziesiąt. Takie interesy robię, ale mi się to podoba. Po prostu już zarobiłem tam parę razy na tym i jeszcze raz w drugą stronę. Czekaj.
Trzeba coś próbować, nie? Tu tanio kupić, drożej sprzedać.
Dokładnie, dokładnie. No tak, tak, no ale jakoś w drugą stronę poszedłem.
No właśnie.
<laughs> Niestety, ale popracuję nad tym. Ładna rzecz, uważam.
I może pójdzie drożej, nie? Bo to pewnie ma jakąś wartość taką.
Uważam, dokładnie. Tak, tylko trzeba po tym posiedzieć, po, poszukać po, w internecie.
Donald Tusk mówił w kampanii, oni będą siedzieć. Trybunał Stanu to pieszczota, tak mówił.
No ja myślę, że <clears throat> na pewno dużo przekrętów za czasów pandemii, afera z tymi wizami, coś by się na pewno znalazło.
A kwestia praworządności, konstytucji, czy to też jest ważne?
Tak, chociaż teraz to jest bardziej taka zasłonka, kto interpretuje to jak mu wygodnie.
Łamana konstytucja była przez cały czas i to w pierwszej kolejności powinni zrobić. Rozliczyć dokładnie do cna, nie mścić się, bo tu nie chodzi o zemstę, tylko chodzi o rozliczenie.
Donald Tusk mówi, że to taki fundament powinien być pod nowy porządek.
Tak, tak, zgadza się. Chociażby te ostatnio, co były kupowane wille, to co? Na co to było kupowane?
Mhm. No ale to prawo sobie takie wyprodukowali, że chyba to...
Tak? Ano, a, ano właśnie, że sobie wyprodukowali takie prawo, to trzeba z ich z tego też rozliczyć. Za sądy, za sądownictwo trzeba ich rozliczyć, za rozwalenie sądów, bo sądy są rozwalone, za prokuraturę, co zrobili z prokuraturą, uzależnili od władzy.
Mhm.
Mhm.
Za to, że chcą wyprowadzić z Unii.
Bo teraz prezes Kaczyński mówi, że to Niemcy rządzą tą Unią i że chcą nas tutaj
Tak, tak, no, no niech, ale niech rządzą, aby dobrze rządzili. A co lepiej jak, lepiej jak Ruscy rządzili, żebyśmy wrócili pod ruską łapę?
najechać i suwerenność tam zabrać. A, a że Donald Tusk to w ogóle jest niemiecki, tutaj taki zainstalowany.
Ale wie pan, pan Kaczyński, pan Kaczyński to już powinien być na emeryturze, bo już mu się w głowie pomieszało.
Mhm. No takiego zmęczonego rzeczywiście wygląda, bo tak jak pan premier Morawiecki przemawiał, to prezes tak przysypiał trochę taki widać.
Nie tylko, nie tylko na zmęczonego. To już człowiek, któremu mózg się zlasował i nie wie, co mówi w ogóle.
Mhm. No bo Donald Tusk mówi, że to...
No i tam Donald Tusk i cała ta banda to jest y, mafia i nic więcej.
No ale właśnie oni tak sugerują, że te przez osiem lat to teraz rządziła taka grupa przestępcza właściwie i pieniądze wyprowadzali publiczne.
Mhm. No to niech pan pom- y, popatrzy, niech pan popatrzy, jak rządzili pozostali, pozostałe osiem lat.
A wcześniej tam poprzednio.
Wcześniej, tak. No to pan co odpowie na to pytanie.
No ale właśnie ich tam nikt nie rozliczył tak naprawdę, bo może...
Bo nie mieli za co.
Ale właśnie tych z Platformy.
Z Platformy?
No.
O, bo PiS jest głupi, dlatego ich nie rozliczył. Oglądałam Sejm i bardzo mi się nie podoba.
No właśnie.
Tak zaczyna mafia rządzić. Jak można nie mieć, e, największe ugrupowanie może nie mieć e, swojego marszałka?
No ale to właśnie o to chodzi, że pani marszałek, mówią ci z opozycji niedawnej, łamała regulamin i wbrew opiniom prawnym reasumpcję głosowania.
Aha, tak, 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 tak. Oni se mogą mówić, dobra. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Czy PiS trzeba rozliczyć i za co?
Oczywiście, że trzeba.
A za co PiS trzeba rozliczyć?
Za różne nieciekawe ustawy. O aborcji na przykład.
No ale... Czyli pani jako kobieta wściekła?
Tak. Tylko w niektórych przypadkach, no bo uważam, że jednak no, jak jest już dziecko, no to trzeba jednak je wychować i urodzić.
Mhm. Donald Tusk mówi, że teraz trzeba ich, wie pani, ukarać za tam praworządność, łamanie.
To nie już, to nie już dla mnie, to tylko polityka, to nie moje klimaty.
Pan też uważa, że zamach na kobietę nie rozliczać?
Ja nie mam zdania. Ona, ona decyduje.
Aha, czyli jak tu pani zadecydowała, to pan też za rozliczeniami.
Zgadza się. Zgadza się.
Rozliczyć PiS.
Okej, <laughs> niech będzie.
Bo Donald Tusk chce rozliczać, mówi.
A z czego on ma chce się rozliczyć?
Tuska rozliczyć.
Niech on się, niech on się sam rozliczy.
Proszę?
Tuska rozliczyć.
Niech się sam rozliczy. Wszyscy dobre. Co?
Praworządność łamana była, deptana, konstytucja.
Bo który z nich zna w ogóle konstytucję? Z tych lewaków.
No.
Tylko krzyczą konstytucja, konstytucja, ale jakby zapytał się o ten, o ten paragraf, nie wie nic.
Nie. Oni o stołki się tylko kłócą.
Rozliczać ten PiS czy nie? Bo Donald Tusk mówi, że musi być kara teraz.
He, dla Tuska kara, niech on do Brukseli spieprza szybciej.
No ale
Nie było Tuska, to spokój był w Polsce.
była konstytucja, mówi, łamana, y, deptana.
Oni, jak oni, jak, jak oni będą rządzić, to będzie konstytucja, tak?
No tak mówią, że teraz przywrócą.
E...
Oszuści i nie ma gorszych oszustów na tym.
No właśnie, oni mówią, że teraz przywrócą właściwy porządek rzeczy.
Tak. Już gorszych oszustów nie ma jak Platforma Obywatelska.
Do łopaty, do cegielni ich wziąć.
Polityków.
Tuska najpierw tam, żeby trochę ten grzbiet se trochę przygoł, to by się nie mądrzył.
A tych z PiSu nie, oni dobrzy byli, no bo...
Ja i te, te, ja i za tymi, i za tymi nie obstaję. Co mnie tam to obchodzi? Komu mówi, że Tuska się najwięcej mądrzy, to niech tam do cegielni idzie.
No ale przyzna pani, że jak ktoś narozrabiał, no to powinien ponieść konsekwencje.
Ja nie wiem, czy on narozrabiał, narozrabiali. Ja nie widzę, żeby narozrabiali. Jak dawali ludziom, to ludzie brali, nie?
No ale głównie swoim dawali, to jest ten problem, wie pani, że...
A no i swoje, a tamci nie dawali swoim z Platformy.
No ale to, no ale to PiS miał osiem lat, to mógł ich tam rozliczyć, a, nie, a jakoś nie, nie słychać.
A teraz Tusk, a teraz też Tusk chce PiS rozliczać. Niech się on sam rozliczy.
Donald Tusk mówi, że ci, co prawo łamali, deptali zasady, konstytucję, to za to muszą być rozliczeni, no bo jak zbrodnia była, to i...
Wie pan, zawsze y, czarna owca się w każdej kulturze znajdzie. Tylko że w PiS y, po prostu szybko to rozliczano. Natomiast w P O, y, no niestety zamiatano to pod dywan.
Nie, no to właśnie niektórzy mówią, że to w PiSie tak było, że wie pan, na przykład N I K składała zawiadomienie do prokuratury, a prokuratura do szuflady.
Nie, to tylko mówią. Nie, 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 nie.
I w sprawie telewizji, w sprawie... no w ogóle mnóstwo...
No ale no na przykład, to co chciałby pan na przykład, żeby telewizję publiczną skasowano?
No żeby skasowano to nie, no ale żeby była telewizją publiczną wszystkich Polaków, to tak, a, a teraz to, to jest taka, wie pan, raczej telewizja partyjna, jednej partii.
No tak, no. No nie zupełnie, no ale większość może i ma pan rację, ale, ale, ale nie, nie tak zupełnie y, do końca, no.
Czyli pan uważa, że nie ma za co PiSu rozliczać, a pan uważa, jest za co PiS rozliczać?
Jest za wszystko. Za wszystko, za młodych ludzi.
Donald Tusk teraz mówi, że trzeba ich rozliczać. W kampanii to w ogóle mówił, że oni będą siedzieć, że Trybunał Stanu to będzie pieszczota, że siedzieć będą, ale czy, czy jest za co ich sadzać w, w tych więzieniach?
Uważam, że, że nie, nie aż tak radykalnie, wie pan, no, że bez przesady, żeby ich posadzić, ale trzeba ich na pewno pieniężnie rozliczyć, tyle co oni się nachapali, czyli Pinokio Morawiecki, miliony złotych, to i ja nigdy się nie dorobię przez całe życie takich pieniędzy. I po prostu uważam, że trzeba by było ich rozliczyć po prostu, ale nie wsadzać, że bez przesady nie ma za co tak naprawdę.
Żeby grzecznie przynieśli, oddali pieniądze, co zabrali.
Tak. Oczywiście, <laughs> no z nawiązku nawet.
No właśnie.
<laughs>
A jak nie będą chcieli, to dopiero wtedy.
Znaczy, nie, no mówię panu, no jakieś prace społeczne, tego typu rzeczy by się przydały bardziej jak więzienie.
A. Czyli nie wsadzać, tylko do zamiatania ulic.
Oczywiście i po prostu naprawiać te szkody finansowo, tak jak mówię, żeby oddali te pieniądze.
Jest za co w ogóle ten PiS rozliczać, panowie?
No, no, dnia by zabrakło.
Ja by zabrakło, żeby trzeba było mówić o tym. Za te wszystkie przekręty, za te wszystkie wille plus, które Czarnek e, dawał swoim, za, za te wszystkie dotacje, za, za, no to jest za co, no. Tak, jest dokładnie za co.
Donald Tusk mówi, że kara się należy teraz.
Tuska trzeba rozliczyć.
Pani marszałek Witek nie została wicemarszałkiem, bo Donald Tusk powiedział, że im się nie należą stanowiska, ale kara.
No, on będzie tylko wszystkich karał, bo on nie ma żadnego programu, tylko karanie.
No ale pani marszałek rzeczywiście tam te reasumpcje takie wątpliwe bardzo prawnie zarządzała, że trzeba jeszcze raz głosować, bo przegramy i tak dalej.
Pan już mam, ja mam już tego dosyć słuchania i zobaczę, co będzie.
Jak ktoś nabroił, wie pani, to powinien chyba ponieść konsekwencje, karę jakąś.
A Tusk ile nabroił i go, i go nie rozliczyli. <laughs>
No właśnie, może nie było za co, wie pani.
O, no tak, on święty. No.
Czy powinny ruszyć rozliczenia teraz na ostro? No bo Donald Tusk mówi, żeby, że trzeba rozliczać,
Moc z panem Tuskiem i tyle mam do powiedzenia.
czyli nie rozliczać.
Pana Tuska, pana Tuska rozliczyć.
No ale,
I całą tą bandę z gra i z P O.
no ale Donald Tusk mówi, że to tamci sobie, wie pan, przez osiem lat tam łamali,
Debil, kawał debila, zdrajcy polskiego narodu i tak dalej.
że konstytucję łamali, wie pan, i to dziękujemy, do widzenia. PiS przegrało, Donald Tusk mówi, że rozliczać trzeba PiS teraz.
Absolutnie, to ich trzeba było porozliczać, a nie...
No ale to osiem lat mieli i nie porozliczali, no.
No właśnie, no właśnie o to chodzi.
No, no albo może nie było z czego, wie pani.
Szkoda, że nie porozliczali. <laughs> No być może, a teraz, a teraz PiS z czego, jak oni tyle dobrego narobili?
Jakby było, to by pewnie rozliczyli. No ale konstytucja łamana, omijana, wyroki niepublikowane, e,
A to, to oni tak mówią, że była łamana. Ja uważam, że nie była łamana.
pieniądze wydawane bezpodstawnie na jakieś wybory na przykład, które się nie odbyły, nie było podstaw prawnych, siedemdziesiąt milionów wyrzucone w błoto.
Nigdy nie było takiego rządu i takiego ładu, jaki był za zapisu.
Hmm.
Jakieś tam drobne błędy każdy ma. A Tusk to nie miał?
Jakieś... No ale też, wie pani, trzeba uczyć młodych, że jak jest przestępstwo, to musi być kara teraz chyba, czy nie?
<laughs> A, a, a była za P O? No ja nie wiem.
Nie, no mówię, że zapisu jak były tam popełniane różne.
Przestępstwa jakieś były.
No tam, no Najwyższa Izba Kontroli co chwilę jakiś raport wypluwa z siebie, że tam nieprawidłowości liczne.
Zapisu ja nie, nie wiem, nie,
Do prokuratury składają, a prokuratura, wie pani, do szuflady pan Ziobro i wkłada i nie ma.
nie, pan Ziobro nie wkładał. Za P O było wkładane do szuflady, proszę pana.
Niech oni się wezmą, kurwa, sami za rozliczanie. Ci, co chcą rozliczać, niech siebie rozliczą. A to, to jest niewiarygodny człowiek. To nie wiadomo, czy to jest Polak, czy to jest Niemiec i za kim on idzie i co. Bo ja się nasłuchałem tak tego wszystkiego, że prawdziwy Polak dla mnie to jest jeden.
Nie no, Polak.
Jarosław Kaczyński.
Wie pan, ale było tych afer po prostu no niezliczona ilość teraz. No i...
A, to już nie, nie wymieniajmy afer, Golden Bank, Bank, <laughs> przepraszam, Bank.
A, go, no.
Później ten Nowak, co on tam, ale w ogóle...
A za poprzedniego rządu, ale ja mówię za tego rządu PiSu były afery przez co chwilę, albo jakieś pieniądze przekazywane na jakieś fundacje, fundacyjki, nie wiadomo kto, kto, na jakiej podstawie.
Tak. Co, jakie? To, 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 to wie pan, to, to wszędzie to można spotkać. To nie tylko w rządzie, ale wszędzie.
No ale teraz rozliczenia mają być właśnie, mają oddawać te pieniądze, tak mówili.
Tak, tak, tak.
No.
Oddawać.
Czy PiS trzeba rozliczyć, bo Donald Tusk mówi, że trzeba rozliczyć teraz.
No, PiS nasz rozliczał.
No.
No.
A wie pan, jak niektórzy mówią, że każde grabie grabią.
Grabia do siebie. O, no.
O, do, to są te grabie.
Ja też kupiłam grabie akurat, widzi pan?
Jakieś fundacje, fundacyjki, Willa Plus, jakieś...
Bardzo, bardzo rzadko oglądam telewizję, żeby się nie denerwować.
O.
Dlatego żyję dłużej.
No i może to jest jakaś...
I, i grabie jeszcze, proszę pana. Mam osiemdziesiąt jeden lat i muszę pracować. Także nic mi nie zabrał i nic mi nie dał.
Ten PiS. Ale to pani dzielnie sobie daje radę, no.
Muszę. Nie, żeby nie iść żebrać, to
Za tego PiSu to niektórzy mówią, że lepiej było emerytom, ale inni mówią znowu, że właśnie niedobrze było, żeby...
nie było, nie poczułam tego, że mi lepiej, bo cały czas pracować muszę.
Mhm.
Choć mam tyle lat. Powinnam trochę odpocząć, nie?
Pani jest takim dozorcą, można powiedzieć.
Tak. Gospodarzem, tak jak anioł kiedyś w filmie, pan pamięta?
Pani, no oczywiście, alternatywy cztery, gospodarz domu.
No, no. Anioł.
Y, on nie da krzywdy zrobić nikomu.
Tak jest, tak samo.
I pani tak samo.
Ja tak samo. Wczoraj mi się grabie popsuły i dziś musiałam wydać. Przepracowałam czterdzieści dwa lata i osiem miesięcy i muszę jeszcze dorabiać, mając osiemdziesiąt jeden lat. To tak mi dobrze jest.
A to ile pa...
Za PiS-em i, i teraz nie wiadomo za kim, bo teraz jeszcze nie wiadomo. Była trzynastka, czynsz zdrożał, centralne zdrożało, woda zdrożała i co z tego?
Hmm. Życzymy wytrwałości, powodzenia.
Dziękuję, dziękuję.
No to piszcie w komentarzach, co wy uważacie na ten temat. Czy polityków PiSu trzeba twardo, ostro rozliczyć, czy w ogóle jest za co. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku komentarów. Na pewno jakiś niezwykle interesujący temat będzie, jak zwykle, Adam Feder. Do zobaczenia.